Witamy w publicznej szkole podstawowej w Drzonkowie.
Nasza szkoła wychodzi naprzeciw oczekiwaniom uczniów i rodziców.
W przyjaznej i bezpiecznej atmosferze odnosimy edukacyjne sukcesy.
Przezwyciężamy trudności i rozwijamy swoje zdolności. Klasy integracyjne są cząstką twórczej i przyjaznej szkoły.
Miejscem naturalnej nauki tolerancji, wrażliwości, otwartości i akceptacji.
W naszej szkole nie ma podziału na grupę dzieci zdrowych i chorych, bo wszyscy jesteśmy wyjątkowi.
Biblioteka to dobre miejsce dla człowieka.
U nas uczniowie mogą
Wybierać i wypożyczać książki.
czytać czasopisma,
Korzystać z komputerów.
wyszukiwać informacje. Jeżeli jesteś ciekawy świata, a podróże to twoje marzenie, zdecydowanie łatwiej będzie ci je osiągnąć, jeżeli będziesz znał język angielski.
Takie możliwości daje nasza szkoła.
Już od zerówki uczniowie rozwijają swoje umiejętności językowe.
Szkolne koło P C K działa już dziesięć lat.
Uczymy się przede wszystkim udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, zdrowego stylu życia, bierzemy udział w różnorodnych akcjach charytatywnych.
Każdy rok naszej działalności podsumowujemy rajdami rowerowymi P C K i B R D, które stały się już tradycją naszej szkoły.
Do każdego ucznia podchodzimy indywidualnie.
Dzieci mogą liczyć na pomoc nauczycieli i terapeutów.
Udział w zajęciach jest szczególnie cenny dla najmłodszych uczniów będących na początku kariery szkolnej.
Zajęcia muzyczno-ruchowe to śpiew, muzyka i zabawa.
W trakcie nich dzieci bardzo dużo śpiewają, grają na instrumentach, poznają też wartości muzyczne, a także tańce ludowe, regionalne i narodowe.
Nasi chórzyści to wielki powód do dumy.
Wielokrotnie koncertowali w Zielonogórskiej Filharmonii, a także w Legnicy, Wrocławiu i w Warszawie.
Chór wykonuje bardzo różnorodny repertuar, pieśni jedno- i wielogłosowe.
Na zajęciach arteterapii uczniowie tworzą prace, które pozwalają im wyrazić to, co jest trudne do opisania słowami.
W ten wyjątkowy sposób wyrażają swoje emocje, problemy, uczucia i przeżycia.
Zajęcia arteterapii to bardzo dobra zabawa.
Gabinet pedagoga szkolnego jest jak oaza dla wędrowców.
Tutaj w szkole tętniącej życiem, zmęczony, smutny, towarzyski.
Głodny, zdenerwowany, nieśmiały. Każdy, kto przyjdzie, jest wysłuchany i otrzymuje wsparcie, a drzwi pani pedagog dla każdego ucznia i jego rodziców są zawsze otwarte.
W naszej szkole zajęcia z logopedą są bardzo nietypowe.
Nietypowy logopeda, bez białego kitla, w bardzo przytulnym i bardzo dobrze wyposażonym gabinecie, niczym czarodziej przemienia monotonne ćwiczenia logopedyczne w zabawowe igraszki.
Szkolny teatrzyk Sowizdrzałki.
Wielokrotny laureat wojewódzkich przeglądów teatralnych i dusza życia kulturalnego naszej szkoły.
Dzięki młodym aktorom każda uroczystość szkolna zamienia się w niezapomnianą podróż.